Cześć! Dzisiaj pokażę Wam propozycję fryzury eleganckiej, która sprawdzi się na nadchodzące już przyjęcia bożonarodzeniowe, czy to w pracy, czy u znajomych. Skoro już wspomniałam o świętach, to warto pomyśleć już o prezentach świątecznych dla swoich bliskich. Ja przygotowałam tutaj dla Was taki zestaw do stylizacji włosów. Na pewno sprawdzi się dla włosomaniaczki, która bardzo interesuje się właśnie stylizacją włosów. Jest to szczotka, grzebień, który bardzo fajnie, ta mniejsza część bardzo fajnie tapiruje włosy. Szczotka taka do torebki, która jest bardzo fajna, bardzo ładnie wygląda w taką gwiazdkę oraz klipsy. Pokażę Wam dzisiaj zastosowanie, jedno z wielu zastosowań tych klipsów. I chciałam pokazać Wam przy okazji torebkę, która świetnie sprawdzi się na te prezenty. Jest to akurat taka klasyczna, czerwona torebka, taka właśnie, jak widzicie, tak błyszcząca, ze złotymi dodatkami, takimi jakby gwiazdkami. I już nie przedłużając, przechodzę do pokazania Wam fryzury. Zanim przejdę do zrobienia fryzury z tyłu, zostawioną grzywkę podkręcam na palce i spinam klipsem do włosów. Bardzo mi się spodobała ta szczotka w gwiazdę, dlatego wyczesuję nią włosy. Ok, zaczynam robić fryzurę. Pierwszym krokiem jest zebranie włosów mniej więcej na wysokości skroni. Związuję gumką recepturką. Najlepiej, żeby była ona w kolorze włosów, żeby w razie czego nie było jej po prostu widać. Teraz, tak jak widzicie, robię dziurkę po środku i przekładam kitkę przez środek. Rozluźniam powstały skręt po bokach, ponieważ ładniej to wygląda. Następny krok jest dokładnie taki sam. Zbieram pasmo włosów, związuję gumką i przekładam włosy przez zrobioną dziurkę po środku. Jeśli macie gęste włosy, takich upięć możecie zrobić więcej. Ostatnią kitkę robię zbierając włosy po bokach, zostawiając środek wolny. To resztę włosów można tak już zostawić albo zrobić tak jak ja koczka. Nie zależy mi na tym, aby ten koczek wyglądał idealnie, a żeby wyglądał jak najnaturalniej.
Tą ostrą końcówką grzebienia do stylizacji unoszę delikatnie włosy na czubku głowy. Wracam teraz do grzywki. Włosy się delikatnie podwinęły. Teraz były zostawione na krótko, natomiast jeżeli zostawiam je na około godziny, to są naprawdę ładnie podkręcone. Postanowiłam, że podepnę tą grzywkę z boku wsuwką, dzięki czemu fryzura wygląda na jeszcze bardziej elegancką. Na koniec wyciągam już pojedyncze kosmki włosów i żeby wyglądało naturalniej. I skończone. Mam nadzieję, że fryzura przypadła Wam do gustu. Według mnie jest idealna na tego rodzaju przyjęcia właśnie świąteczne. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam Was również do subskrypcji naszego kanału, żeby nie pominąć już kolejnego odcinka. Jeżeli nie oglądaliście może poprzednich filmików dziewczyn, to serdecznie zapraszam Was do obejrzenia i do następnego razu. Cześć!